O.
Telewizja Polska, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Gdzie pan biegniesz?
Tak, słucham.
Gdzie pan biegniesz?
Słucham, pytanie pierwsze.
Nie ma pan nic lepszego w niedzielę do roboty?
No, przed południem, nie już po południu.
Stadion Narodowy.
Ale to nie tutaj miało być, jeszcze tam.
Nie, nie. Jeszcze kawał drogi przed tobą.
Jeszcze kilometr.
A co, gdyby nie nagrody pieniężne, to byś nie biegł, co?
Nie, co to jest za frajer?
Dobre 3 złote za 60, 677 miejsce.
Złotówka za kilometr, wiesz.
Dobra. Jeden mniej, Rafał.
O, tutaj, tak? Sława Bogu. To już? Już można sam?
Dobra.